Witam serdecznie. Bardzo mi jest miło być tutaj obecnym. Bardzo zawsze sobie cenię spotkania z młodymi ludźmi i dyskusje. I dziękuję serdecznie za to zaproszenie. Tak prawdę powiedziawszy, jestem trochę niezadowolony z tego, że pierwszy mówię, bo ja jestem oczywiście za porządkiem spontanicznym jako Austriak, ale porządek alfabetyczny na przykład mógłby być lepszy pod tym względem. No dobrze, ale już jestem wywołany, to powiem. Przyznam się, że mam pewne obawy, że za bardzo się będziemy zgadzać. Dlatego zacznę od tego, co często jest przywoływane przez ekonomistów, którym daleko jest do ekonomii austriackiej i tak sobie jak tak jechałem tutaj do Torunia, to sobie przypominałem różne wypowiedzi nawet bardzo nobliwych ekonomistów, dosłownie noblistów jak Josepha Stiglitza czy Paula Krugmana, którzy jak się ich zapyta, jaka jest przyczyna tego, to bardzo często ci ekonomiści z tego kręgu mówią chciwość i pazerność ludzka, to Wall Street i egoizm jest odpowiedzialny za ten kryzys. Globalizacja połączona z neoliberalizmem i w ogóle wdrożenie konsensusu waszyngtońskiego. Zbyt daleko idąca deregulacja rynków finansowych, to jest bardzo częste, zwłaszcza u Krugmana widoczne. No i jeden z takich częstych powodów to jest szybki rozwój technologiczny i technologii telekomunikacyjnych pozwolił na szybki przepływ kapitału i w związku z tym mamy tą finansyzację, bardzo nieładny termin. Ja bym chciał po prostu powiedzieć temu wszystkiemu nie. Moglibyśmy bardzo długo mówić o przyczynach tego kryzysu, który trwa już od 2007 roku, tak prawdę powiedziawszy. Tutaj przed chwilą rozmawiałem z panią i tak dyskutowaliśmy i zapytałem się, czy ta dyskusja jest potrzebna. Ja ubolewam, że ona jest nadal potrzebna. Ja ubolewam, że ona jest nadal potrzebna, bo tak prawdę powiedziawszy, po tych 5 latach jej powinno już nie być. My powinniśmy już dawno zapomnieć o kryzysie i że on trwa tak długo i najprawdopodobniej trwał jeszcze będzie wiele lat, to jest po prostu trzeba nad tym ubolewać. O tym będziemy dyskutować w drugiej części naszej dyskusji. Bardzo wiele się mówi, i to już jest pewien standard taki, że o kryzys ten finansowy związany z kryzysem hipotecznym, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. Ja o tym nie chciałbym mówić, bo to już o tym dyskutowano jest wielokrotnie. Jedynie mogę polecić Wam bardzo sympatyczny, bardzo fajny sketch dwóch Komików brytyjskich, Berta i Fortune. Na YouTubie można sobie z polskimi napisami ściągnąć i posłuchać Bert and Fortune o kryzysie finansowym. Oni tam doskonale to było w 2008 roku. Już wtedy w sposób taki humorystyczny, ale bardzo, bardzo trafny powiedzieli o tym kryzysie związanym przede wszystkim właśnie z hipoteką. Z kryzysem subprime'ów, czy jak tokolwiek by to nazwać. I dla mnie ten kryzys nie tyle jest kryzysem finansowym czy kryzysem gospodarczym, ale on jest kryzysem wartości, kryzysem moralnym, kryzysem etycznym. I to powtarzam od wielu, wielu lat i tak powiedziawszy, myśmy zapomnieli, co znaczą takie podstawowe słowa, jak honor, dane słowo, że coś zrobię, prawda? Odpowiedzialność. Także na to warto zwrócić uwagę i dla mnie takim symbolem tego kryzysu jest zachowanie pewne symboliczne Bernarda Madoffa. Jak został aresztowany, jak w zasadzie na 50 miliardów dolarów oszukał ludzi, to on z pełnym uśmiechem, bez jakiegoś żalu powiedział, to był przekręt, to było zaplanowane, to był po prostu zwykły, zwykły przekręt. No. Jak byśmy tak popatrzyli na zachowanie się jednej z najbardziej znanych firm, która w dużym stopniu jest oskarżana o ten kryzys, w dużym stopniu słusznie, myślę o Goldman Sachsie. Tu warto przytoczyć, no już moglibyśmy długo o tym dyskutować. Greg Smith, jeden z dyrektorów amerykańskiego banku, parę lat temu opublikował artykuł w gazecie, w którym opisał styl pracy w Goldman Sachsie, a dosłownie parę tygodni temu opublikowana została jego książka, warta przeczytania. I on tam pokazuje, jak ci menadżerowie, szefowie Goldman Sachsa wymuszali na pracownikach dbałość tylko i wyłącznie o zysk, o pieniądze dla Goldman Sachsa, a nie myślało się o klientach. No. Drugim takim symbolicznym, to już długo byłoby mówić, ja już mam 10 minut mi pokazano, także ja muszę tutaj skracać. Zachowanie się banków niemieckich. To jest głośna sprawa. Emeryci, zwłaszcza niemieccy, zaskarżyli ostatnio banki niemieckie, że zostali po prostu wprowadzeni w błąd i okradzeni na 750 milionów euro. A takim symbolem było sprzedawanie papierów wartościowych Lehman Brothers dosłownie na kilka dni przed upadkiem Lehman Brothers. Prawda?
Jak się okazało potem, ci bankierzy niemieccy mieli pewną listę ludzi, do których można się zwrócić, którym można wcisnąć te toksyczne papiery i mieli taką adnotację do tego, do których na pewno można się zwrócić i można ich oszukać AD, to znaczy alt und doof, czyli stary i głupi. I faktycznie tym emerytom wciśnięto te ogromne pieniądze z pełną premedytacją, z pełną świadomością. To jest właśnie kryzys, między innymi kryzys wartości. Nie twierdzę, że wszyscy się tak zachowywali. Nie wszyscy się tak zachowywali. Tutaj mam pewną listę przykładów, kiedy się nawet w tych trudnych czasach, które wymuszały niekiedy nieuczciwość, zachowywali się ludzie uczciwie. Mi Barry, taki twórca Scion Capital, czy Scion Capital, on opisał te swoje zachowania w ciągu, zaczynał od 40 tysięcy dolarów, a skończył na kilkunastu miliardach dolarów kapitału. I jak on powiedział, zawsze podstawowym celem jego było dobro klienta. Zaprojektował tą firmę tak, żeby była dla niego dobra oczywiście i dla klientów. Jeden z elementów było to na przykład, że on nie pobierał żadnej opłaty takiej 3-4%, jak to niektóre firmy pobierają. On po prostu obciążał tylko kosztami, a prowizja czy zyski tych ludzi, którzy pracowali w jego firmie, płynęła tylko i wyłącznie z tego, ile potrafili zarobić dla klientów. Jak zarobili dla klientów, to wtedy także i dla siebie. Tutaj można byłoby długo, długo mówić o jego. Myślę, że przy tej drugiej części będziemy sobie mogli powiedzieć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, w 2008 roku napisałem taki krótki felieton, który można znaleźć na stronie Mises Institute pod tytułem Politycy i państwo są odpowiedzialni za kryzys w 2008 roku. I to znowuż by można byłoby długo mówić, ale to nie pazerność, nie chciwość, bo tak prawdę powiedziawszy, co jest złego w tym, że ja chcę, żebym zarobił, żebym chciał, żeby było mi lepiej. Zresztą Max Weber w tym swoim klasycznym dziele Etyka protestancka i duch kapitalizmu, tam na 6 czy 7 stronie on pisze, chciwość, egoizm jest typowym zachowaniem w każdym systemie. To znaczy, że jeżeli mamy system sprawiedliwości społecznej, jaki był system komunistyczny, to ludzie nie chcieli być, nie chcieli zarabiać, nie byli chciwi, prawda? Zawsze to jest w każdym systemie, tylko jest kwestia taka, że jeżeli stwarza się pewne warunki ku Takiej pazerności, a państwo stwarzało takie warunki, to tutaj to jest po prostu ponad normą, ponad normalnym zachowaniem. A żeby znowu skracać, chciałbym wymienić tutaj trzy, tak, cztery w zasadzie daty, które są kluczowymi, jeżeli chodzi o stworzenie tych warunków, a stworzenie przede wszystkim do czegoś, co można nazwać pokusą nadużycia. To jest rok 1913, rok 1933, rok 1944 i 1971. Co było tak już w skrócie, żeby tak nie przedłużać. W 1913 roku w Stanach Zjednoczonych wydarzyły się dwie rzeczy. Po pierwsze, powołano po raz pierwszy bank centralny, system rezerw federalnych Fed. W przyszłym roku będziemy obchodzić stulecie powstania tego Fedu. Tak prawdę powiedziawszy, może przesadzam, może nie powinienem tego mówić, ale bardzo bym chciał, żeby tej rocznicy Fed nie obchodził. Żebyśmy obchodzili rocznicę likwidacji Fed, bo to tylko i wyłącznie mogłoby pomóc Ameryce i pomóc światu. I druga, w 1913 roku w lutym powołana została tak zwana 16. poprawka. Po raz pierwszy Amerykanie zostali opodatkowani, ich dochody osobiste zostały opodatkowane. Co nie było zgodne, nawet Lincolnowi się nie udało opodatkować. Walczyli przez 40 lat po Lincolnie i wreszcie im się udało zmusić, zacząć ograbiać społeczeństwo amerykańskie. 16. poprawka w 1913 roku. No i 1933 rok. Wprowadzenie przez Franklina Delano Roosevelta nowego ładu gospodarczego. Znowuż można byłoby pół roku na ten temat dyskutować, ale to był pewien przełom w stylu myślenia, że państwo powinno odgrywać aktywną rolę, państwo powinno się mieszać do gospodarki i ten kryzys, który miał być rozwiązany właśnie przez Nowy Ład, był właśnie przez te różne działania, programy rządowe, był przedłużony na całe dziesięciolecie lat 30. I tak prawdę niektórzy mówią, że gdyby nie wojna, to Amerykanie jeszcze długo byliby w kryzysie, że tutaj nic nie pomogło. No i to, co jest związane z tym, już takie dosyć drastyczne odejście od standardu złota. Proszę zauważyć, w tym czasie Franklin Delano Roosevelt zabronił posiadać złoto obywatelom amerykańskim. W sztabach nie można było, można było mieć monety ewentualnie, ale w sztabach nie wolno tego było mieć. To było karane więzieniem. To przełom w Ameryce nieprawdopodobny. Rok 1944 rok, kolejne odejście od standardu złota, Bretton Woods, dolaryzacja gospodarki światowej. No i to trwało, jako tako trwało do 1971 roku. W 1971 roku, kiedy widać, że dolar amerykański słabł, Francja przede wszystkim się upomniała o pewne zasoby złota i reakcja Nixona była w 1971 roku. Wypowiadam system Bretton Woods i odejście już całkowite od standardu złota, jakiegokolwiek powiązania. I tutaj już w tym momencie hulaj duszo diabła nie ma, można drukować ile się chce tego. Mam minutę jeszcze, a tutaj mam jeszcze co najmniej na pół godziny roboty.
Przede wszystkim to, o czym może jeszcze powiem, jak będziemy mówili o 15, przy tych drugich 15 minutach. Ten współczesny kapitalizm jest kapitalizmem kolesiów. Crony kapitalizm, tak to nazywamy. To jest po prostu powiązanie pomiędzy polityką a biznesem, bardzo ścisłe. Kariera polityczna i kariera biznesowa jest bardzo powiązana. Żeby już tylko jedno zdanie powiedzieć. Henry Paulson, minister skarbu, pracował w Goldman Sachs, został ministrem skarbu i on po prostu pomagał niektórym firmom, a w którymś momencie powiedział: guzik, Lehman Brothers nie dostanie nic pieniędzy. Ja mogę, może to jest na wyrost, ale stawiam tezę, że po prostu Lehman Brothers był zbyt dużym konkurentem dla Goldman Sachs i w ten sposób po prostu Henry Paulson chciał pomóc Goldman Sachsowi i zastosował tą politykę, ale to można byłoby długo o tym mówić. Kolejna rzecz, to co się wydarzyło od czasów właśnie 1913 roku, ale też w innych państwach, coś co można nazwać gwarancją państwa. Proszę zauważyć, co się dzieje, jeżeli jakaś fabryka pada, tam zatrudnionych jest powiedzmy 4000 osób i odzywa się larum. Nie możemy przecież dopuścić do tego, żeby ta fabryka upadła, bo to bezrobocie i tak dalej, i tak dalej. I pompuje się w tą firmę ogromne miliardy, miliardy złotych, dolarów czy innej waluty, po to, żeby ratować tą firmę. Prawda? To samo jest w systemie bankowym. Powstał bank centralny i ten bank centralny, jedną z funkcji banku centralnego to jest właśnie takim bycie pożyczkodawcą ostatniej instancji. Proszę Państwa, jeżeli ja wiem, że mogę podejmować ryzykowne interesy, być blisko bankructwa i doprowadzić do złej sytuacji w firmie, bo mogę się zwrócić do banku centralnego i on mi pomoże, i tak zrobię z reguły, no to ja będę podejmował to. To jest coś, co się nazywa moral hazard z angielskiego, a pokusa nadużycia bardzo ładnie zostało to przetłumaczone na polski. I znowu tutaj można byłoby długo na ten temat mówić. Kolejna rzecz to jest coś, co ja nazywam fetyszem wskaźników. Fetyszem wskaźników i stosowaniem modeli matematycznych ponad miarę. Model matematyczny, ja jestem inżynierem i ja jestem za tym, żeby matematykę i formalizmy używać, ale wiedzieć, że jest pewna granica. W momencie, kiedy te modele są wykorzystywane na przykład przez banki centralne i wszyscy stosują te same modele, no to o tym jeszcze będziemy mówić, to jeżeli dojdzie do pomyłki, to to będzie totalny kolaps. Jest zasadnicza różnica, o której będę mówił, pomiędzy rynkiem a tego typu decyzjami, bo można powiedzieć, że na rynku te błędy są, ale one są bardzo, bardzo małe. Ale o tym jeszcze powiemy sobie dalej. A co chciałbym powiedzieć? Ten fetysz wskaźników to jest, wydaje mi się, bardzo istotna rzecz. Mianowicie niby powstał po 1981 roku, został porozumienie bazylejskie podpisane i w ramach Bazylei wydawało się, że jak się ustawi wskaźniki, tak zwany wskaźnik kapitałowy 8% kapitałów, to wszystko będzie fajnie, to będzie bezpieczny system, dostatecznie dużo będą mieli ci Jeszcze dwa zdania, jeżeli mogę. Dostatecznie dużo będą mieli ci bankierzy pieniędzy, żeby nie doprowadzić do sytuacji kryzysowej. Ustalono to na 8%. I co się zdarzyło? To jest normalna, naturalna rzecz. Jeżeli ja mam jakiś wskaźnik, to w naturalny sposób znajdę sposoby na to, żeby obejść to. To były wskaźniki ważone ryzykiem, to zaczęto się dogadywać i to też kolejna rzecz z agencjami ratingowymi, żeby oni na przykład, no to jest nieprawdopodobne. Obligacje państwowe są wycenione jako najbardziej bezpieczne papiery wartościowe i miały AA i te współczynniki kapitałowe wychodziły z zerowym współczynnikiem, prawda? No i w ten sposób niby na papierze było wszystko ok, ale system był niestabilny. To jest normalna, naturalna rzecz, każdy tak się zachowa. Na uczelni, moi drodzy, my się zachowujemy dokładnie tak samo. Jak była ważna liczba cytowań, to bardzo szybko, znaczy jak nie, liczba publikacji na początku, jeszcze było to 20-30 lat temu, no to się publikowało we wszędzie, w Kimie Dolnym, gdziekolwiek, prawda, żeby była liczba. No to ministerstwo wymyśliło, nie, to muszą być jakość tego, musi, no to jakość będzie wtedy, kiedy będzie się cytowało nawzajem. No to zaczęto liczyć wskaźnik cytowań. No to co się zaczęło robić? To się wzajemnie dogadywało w gronie 10 osób i się cytowało, prawda? Teraz znowuż no, cytowania są nieprawdziwe, to w takim układzie jakieś współczynniki są. Ministerstwo co rusz to czasopismo przypisuje pewne punkty i tak dalej, i tak dalej, prawda? No i tutaj można byłoby dużo mówić, każdy wskaźnik można pominąć. To zawsze mogę tak dobrać pewne dane statystyczne, żeby... No i to doprowadziło do kolapsu w 1998 roku takiego funduszu, o którym chciałbym z 10 minut powiedzieć, ale już nie mogę. Long Term Capital Management. Bardzo proszę, zainteresujcie się tym, a może przy okazji jeszcze dwa słowa na ten temat powiem.